Mówią, że sztuka zaczyna się tam, gdzie kończą się słowa. Witaj w miejscu, gdzie kolory mają znaczenie, a pomysły nabierają kształtu. Witaj w szale dla plastyków.
A ja jestem Ania Nafalska i poprowadzę dla Was kanał Szał dla Plastyków.
Przygotowaliśmy dla Was testy farb, a także porównania ich jakości, patrząc na podobne półki cenowe. Poznacie tutoriale na wykorzystanie past strukturalnych, dowiecie się, jakie są ich rodzaje i jak je wykorzystywać, ale to nie wszystko. Będziemy też poruszać tematy dookoła sztuki, na przykład to, gdzie poszukać lokalu na swoją pierwszą budżetową pracownię, informacje, w jaki sposób zorganizować swoje pierwsze warsztaty artystyczne i jak budować media społecznościowe, które będą sprzedawać Waszą sztukę.
Albo takie informacje.
Wiemy, że macie wiele rozterek, ale nie zawsze możecie nas odwiedzić.
Właśnie dlatego powstał ten profil. Zdajemy sobie sprawę, że nie każdy może przyjść do naszego sklepu stacjonarnego, dlatego chcemy Wam tutaj przekazywać całe kompendium wiedzy.
Jesteśmy z Wami już trzydzieści cztery lata i mamy dwa sklepy stacjonarne na ulicy Warszawskiej i Pijarskiej w Krakowie oraz sklep internetowy. Choć darmowych treści w internecie jest cała masa, to tak naprawdę często tych konkretnych, merytorycznych po prostu brakuje. Dlatego wszystkie praktyczne treści przekaże Wam Ania.
Sztuka to moja codzienność. Wiem doskonale, jak ważne są dobre materiały, ale oprócz tego potrzebna jest też inspiracja i społeczność, która będzie nas wspierać.
Ponieważ prowadzę swoją pracownię, aktywnie sprzedaję swoje prace i prowadzę warsztaty, doskonale wiem, jakie potrzeby mają artyści i bardzo chętnie podzielę się z Tobą swoją wiedzą. Dlaczego? Dlatego, że po prostu lubię to robić. Poza tym uwielbiam Szał dla plastyków, od dziewięciu lat robię tam zakupy.
Tworzenie to nie tylko umiejętności, to nie tylko technika, to też sposób patrzenia na świat, sposób wyrażania siebie, sposób myślenia. A Szał dla Plastyków to nie jest tylko taki zwykły sklep plastyczny. To miejsce, w którym Ty znajdziesz wsparcie i inspirację, a ja wiem, o czym mówię, bo pamiętam, jak dziewięć lat temu po raz pierwszy trafiłam do Szału dla Plastyków. Nieśmiale pytałam o to, jak dobrać materiały plastyczne do mojej pracowni. Pamiętam wtedy pomagała mi Kasia i Tomek z ulicy Warszawskiej w Krakowie. Słuchajcie, to jaką opieką ci ludzie mnie otoczyli, to jak cierpliwie odpowiadali na wszystkie pytania, nawet te najbardziej oczywiste. Do tej pory po prostu jak o tym myślę, to mam takie ciepło w serduchu. Jestem przekonana, że i Wy będziecie się w taki sam sposób czuć, odwiedzając te miejsca, czy sklep na Warszawskiej, czy sklep na Pijarskiej.
To co, wiecie już wszystko.
Ania, ty zapomniałaś dodać, żebyście zasubskrybowali nasz kanał, udostępnili, polubili, wyślijcie to koniecznie swoim znajomym, którym wiecie, że takie treści mogą się przydać. Czekamy na Was przed ekranami.
Zapraszamy!